POZcast. Porozmawiajmy o Poznaniu.
Dzień dobry Państwu w imieniu Fundacji Rozwoju Miasta Poznania, marki Konimpex Invest i Poznańskiego Centrum Superkomputerowo-Sieciowego. Witam w pierwszym w tym roku podcaście, czyli podcaście o Poznaniu. A dzisiaj temat będzie wyjątkowy, tak jak wyjątkowa jest, myślę, aura za oknem i tak jak wyjątkowe są uśmiechy na twarzach poznaniaków, których dzisiaj minęłam, idąc do studia. Wszyscy jakby tacy szczęśliwi, rozpromienieni, jakby była wiosna co najmniej. Tak, proszę Państwa, będziemy rozmawiać dzisiaj o szczęściu, a specjalistką i architektem szczęścia jest Ana Brodziak, moja gościni dzisiejsza. Witam.
Dzień dobry, witam. Dziękuję za zaproszenie. Witam wszystkich.
Ja chciałam powiedzieć, że ukradłam jej fryzurę. Troszkę mi się nie udało do końca odwzorować, ale tak sobie pomyślałam, że ona brunetka, ja blondynka, zrobimy sobie takie tutaj wariacje na temat i o tym szczęściu.
Tak, proszę się inspirować, więc...
<laughs> Zachęcamy do inspirowania się. Aniu, moja droga, temat szczęścia jest, myślę, tematem bardzo szerokim, ale też niełatwym wcale, jak się okazuje, bo szczęście jest pojęciem względnym, jak wiemy.
Mhm. Tak.
Kiedyś się mówiło, pieniądze szczęścia nie dają, ale trochę pomagają i trochę to szczęście wywołują, a dzisiaj porozmawiamy sobie o tym wewnętrznym szczęściu i o tym faktycznie, jak do niego dojść, bo czasami wydaje nam się, że jesteśmy szczęśliwi i wszystko jest super, ale to tak nie do końca działa, prawda?
Tak. Mhm, mhm. Ciekawe, co powiedziałaś o tych pieniądzach, bo w ogóle jest świetna książka Joanny Przetakiewicz, Pieniądze szczęście dają, którą zresztą polecam, <laughs> żeby rzeczywiście zadbać o swój wewnętrzny taki, nawet nie wewnętrzny, ale o dobrostan finansowy, ale rzeczywiście jest bardzo dużo w ogóle kontrowersji na temat i takich sprzecznych informacji na temat szczęścia.
Mhm.
Mnóstwo takich kurczących przekonań. Jest to taki bardzo szeroki temat, jak powiedziałaś, ale to, czym ja się zajmuję, to jest wewnętrzne szczęście, które jest niezależne od zewnętrznych okoliczności, od stanu posiadania, od stanu konta. To jest to, co mamy w sobie.
Czy ta wiosna, która już za oknem jest i tak wkracza do naszego życia, ona też pomaga nam to szczęście osiągnąć?
No na pewno, jest więcej słońca, <laughs> serotonina, wiesz, to wszystko, witamina D i tak dalej, i tak dalej. Rzeczywiście jest nam łatwiej być teraz bardziej szczęśliwym, bo też hormony są inne, jesteśmy bardziej otwarci.
Słońce tak też nastraja pozytywnie, prawda?
Oj tak, oj tak. Tego nam zawsze trochę brakuje w Polsce, więc wdzięczność za to, że świeci za oknem.
No bo ta jesień, bo ja się śmieję, że ostatnio nie mamy zim w ogóle w Polsce, a już na pewno w Poznaniu i ta zima trwa tydzień i właściwie jesień zaczyna się w listopadzie, a kończy w kwietniu.
No. Tak, tak.
I trochę nas to tak przybija, bo to jest taki okres trudny, myślę, dla wszystkich. Już nawet nie dla tych, którzy faktycznie mają te stany depresyjne i trudniej im o to szczęście, ale chyba wszystkich już tak przygnębia ten okres i chętnie by się przeprowadziło na ten czas gdzieś na jakieś Wyspy Kanaryjskie, żeby doświadczyć słońca i być...
Mhm. Tak. To jest moje marzenie. <laughs> To jest nasze marzenie, jak dzieci wyjdą, słuchaj, ze szkoły czy z domu, to właśnie tak chcemy się ten czas właśnie listopad, listopad, marzec spędzać, jak się da, w Azji albo gdzieś za granicami.
No byłoby pięknie, co?
Byłoby pięknie. Ale jesteśmy tu i teraz i trzeba tak naprawdę doceniać każdy dzień, łapać każdy dzień i starać się zadbać o swój wewnętrzny dobrostan.
Mhm, tak. Podobno szczęście wypisane jest w oczach.
No i dusza też. W oczach można zobaczyć tą duszę drugiej osoby i to, czy te oczy tak, wiesz, świecą, więc twoje świecą.
No. I twoje właśnie, dlatego stąd wzięłam to powiedzenie, bo patrzę na ciebie i wydaje mi się, że jesteś bardzo szczęśliwa, ale nie było tak kiedyś.
Mhm. Nie było tak kiedyś. Nie zawsze byłam szczęśliwa i to jest też taki, wiesz, paradoks, bo właśnie tak jak mówiliśmy o tych pieniądzach, tak na tym poziomie materialnym czy zawodowym ja byłam bardzo spełniona. Najlepsze było to, że na zewnątrz wszystko wyglądało, że jest super, czyli rodzina, sukces zawodowy, spełnienie na poziomie materialnym jako matki, jako żony, a tak naprawdę w środku wielka pustka i taka ogromna też presja tego, żeby sprostać tym wszystkim wymaganiom, z którymi i mężczyźni, ale też szczególnie kobiety mają do czynienia teraz, nie?
Mhm. Mhm.
Żeby po prostu sprostać tym wszystkim wymaganiom, tym wszystkim rolom. I przyszedł u mnie taki moment kryzysu i takiego totalnego właśnie, można powiedzieć, wewnętrznego upadku, ale on był potrzebny po to, żeby przedefiniować swoje życie, żeby znaleźć sposoby na to, aby zadbać o swój wewnętrzny dobrostan.
Mhm. Byłaś architektką wnętrz, znaczy jesteś właściwie z zawodu.
Tak, tak. Skończyłam Politechnikę Poznańską, potem doktorat na Politechnice Wrocławskiej, więc jakby mocny inżynieryjny zawód i takie 20-letnie doświadczenie w tym zakresie. Ale ta moja osobista przemiana, ten kryzys tak naprawdę sprawił, że odkryłam zupełnie nowe obszary, joga, medytacja, właśnie wewnętrzny dobrostan, nawyki dla szczęścia i tak poczułam, że ja muszę po prostu też zmienić to, czym się zajmuję.
Mhm. Mhm.
I z architekta wnętrz zostałam architektem szczęścia.
Czyli właściwie całe życie przemeblowałaś swoje zawodowe.
Tak, zawodowo wszystko do góry nogami, po 40 całkowita <laughs> tak naprawdę zmiana i rezygnacja z tego, co dotychczas robiłam.
To znaczy, że ten wiek tych 40 lat faktycznie spowodował, że ty dojrzałaś, jakby zrozumiałaś i odkryłaś siebie, bo ja też jestem po 40 i jakby mam takie poczucie, że to jest taki moment takiej mega dojrzałości w ogóle wewnętrznej, że przychodzi taki czas, że ty po prostu stajesz przed tym lustrem i sobie mówisz, kurczę, nie?
Mhm.
Chciałabym, żeby to było tak i tak. Człowiek jest bardziej świadomy, a przynajmniej kobieta. Z tego, co rozmawiam z kobietami, to kobiety po 40, nie wiem, mówię, czy to jest jakaś taka magiczna cyfra, czy ona była tą magiczną dla ciebie, bo na przykład dla mnie tak.
Mhm.
I ona mi pokazała i jakby wydaje mi się, że po tej 40 dojrzałam tak wewnętrznie i też jakby się ukierunkowałam i sprecyzowałam.
Mhm.
I to też pozwala osiągnąć wewnętrzne szczęście.
Oj tak. Znaczy w ogóle ten moment, kiedy pozwalasz sobie na nazwanie swojej własnej prawdy, czyli tego, z czym jesteś. Dla mnie szczęście jest wolnością nazywania tego, co mnie kurczy, Rezygnacji z tego i nazywania tego, co mnie rozszerza i pozwalanie sobie w ogóle na zmianę, bo my jesteśmy w ciągłej zmianie i właśnie ten efekt tego, że ja zmieniłam właśnie pracę, to był taki efekt uboczny tej mojej transformacji. Czyli najpierw weszłam w swoją osobistą moc, pozwoliłam sobie być przy sobie i potem jako efekt uboczny to była ta zmiana, nie? Że mówię, no po prostu no już zmiana, czas na zmianę.
Pamiętasz ten moment, kiedy doszłaś do ściany?
Oj tak, tak, ale to było dużo wcześniej, bo u mnie ten taki kryzys przyszedł właśnie miałam 33-35 lat. No to był taki moment trudny, kiedy po prostu obudziłam się w tym w sumie pięknym domu z tą piękną rodziną naokoło, a ja po prostu poczułam, że już dłużej nie będę siebie oszukiwać, że już nie chcę tak żyć, że już nie chcę tej presji, tego natłoku myśli. I też jakichś osobistych tam miałam tematów, wiesz, do uzdrowienia w relacjach rodzinnych i stwierdziłam, że już dłużej nie będę po prostu oszukiwać siebie.
Mhm.
Nie? I to był taki moment, że po prostu umarłam mentalnie, żeby narodzić się na nowo.
Jak trafiłaś na tą właściwą drogę? Bo to trzeba trochę poszukać i się zastanowić, w którą stronę chce się pójść, prawda?
Tak, ale wiesz co, no to u mnie było takie niesamowite, chyba na pewno doza zaufania. Czyli powiedziałam sobie, ja chcę być szczęśliwa. Powiedziałam, nie wiem jak, nie wiem co, już mam dosyć tej ściemy, tych dobrych min, tych wszystkich spotkań, tej sztuczności, tej presji.
<laughs> Po prostu. Tej sztuczności, która nas otacza, nie? Żeby znaleźć tą drogę swoją, nie?
Tak. Znaczy właśnie to zaufanie, czyli jakby tym momentem dla mnie właśnie często w takim momencie kryzysu, kiedy stajemy właśnie w takim momencie, że coś się rozpada, obojętnie czy to jest, wiesz, na poziomie relacji, czy zawodowej, czy finansowej, wydaje mi się, że cudownie jest spojrzeć na ten moment, na rodzaj daru, że on mi daje szansę się zatrzymać i po coś jest w moim życiu. My nie wiemy wtedy zupełnie po co, dlaczego i nawet się nie zgadzamy z tym trudnym momentem, ale to jest zawsze moment totalnej trampoliny. To jest moment, w którym możemy się odbić, żeby pozwolić sobie właśnie na poszukanie czegoś nowego. I u mnie ten moment był też taki niesamowity, bo pojawiła się jakaś tam książka, tak naprawdę Agnieszki Maciąg, przez zupełny przypadek, Smak Szczęścia.
Mhm. Mhm. Nie ma przypadków, moja droga, nie ma.
Dokładnie to chciałam powiedzieć, że nie ma przypadku, więc niby przez przypadek pojawia się książka, ale ta książka mówi o tym, że możesz być szczęśliwa, że możesz sobie na to pozwolić.
Mhm.
I to mi pozwoliło uwierzyć w to, że tak może być, że ja mogę zadbać o wewnętrzny dobrostan. I po prostu tak naprawdę poprosiłam o prowadzenie. Czyli powiedziałam sobie, proszę o jakieś znaki, nie wiem, niech coś do mnie przyjdzie i tak naprawdę w bardzo krótkim czasie, bardzo szybko odnalazłam tą metodę Marci Shimoff, The Happy for No Reason, czyli metodę budowania swojego wewnętrznego domu szczęścia bez powodu. I zrobiłam tą transformację dla siebie. Ona była tak skuteczna i tak diametralna, tak bardzo zmieniło się moje życie na lepsze. Wiesz, spokój w głowie, takie wewnętrzne zaufanie, po prostu radość z tego, co mam.
Docenienie w ogóle tego, co mam. Że zdecydowałam się tak naprawdę zostać trenerem tej metody i potem dzielić się nią ze światem.
Mhm. Czy rodzina cię wspierała w tej zmianie?
Tak, tak, to na pewno miałam takie wsparcie, wiesz, Szymon do końca nie wiedział, co <laughs> na początku, co ona robi, ale od zawsze i zawsze mnie wspierał i to było na pewno ważne, że przynajmniej w tym momencie zmiany zawodowej to był po prostu za mną murem i to jest na pewno ważne, więc wspierajmy siebie, słuchajcie, to jest ważne.
Co ona robi? Wsparcie jest bardzo ważne, chyba na każdym etapie życia. I też takie trudne momenty, mam wrażenie, pokazują, czy osoby, które są obok nas, faktycznie nas wspierają i faktycznie z nami są, nie?
Mhm. Tak, tak, bo wiesz, przyklepywać, poklepywać, jak jest dobrze, każdy potrafi, ale właśnie w tych momentach, kiedy po prostu ten ktoś po prostu przy tobie jest i to wystarczy.
To każdy potrafi, nie? Tak. Mhm. Co z twoimi tamtymi klientami, że tak powiem, z tamtego świata zawodowego? No bo jako architekt wnętrz na pewno miałaś ich sporo i na pewno miałaś nowe zlecenia, miałaś coś w głowie, jakieś pomysły i tak dalej. Co tam się zadziało?
Słuchaj, polecam moje koleżanki i kolegów, jak ktoś jeszcze po fachu, to na pewno, bo jeszcze czasem ktoś dzwoni.
Aha!
Niektórzy stali się moimi klientami z architektury szczęścia, więc to też jest takie fajne, że mamy relacje nadal. Wiesz, jest tylu wspaniałych architektów, że na pewno sobie wszyscy poradzili.
A myślałaś jeszcze kiedyś, żeby wrócić do tamtych czasów? Może trochę inaczej, ale jednak.
Znaczy wiesz co, w jakimś stopniu ja cały czas jestem z tą architekturą związana, bo nie wiem, zaprojektowałam Brodziak Gallery, czy czasami projektuję coś dla nas prywatnie i myślę, że to mi wystarcza. Po prostu już nie mam tego kontaktu z klientem, robię po prostu to, co potrzebuję dla siebie i to jest okej.
I to jest twoje szczęście. Dobrze. Dzisiaj uczysz, jak być szczęśliwym innych ludzi. Czy to jest łatwe zadanie?
Wiesz co, ja zawsze staram się mówić, że to jest po prostu tylko taka, ja wskazuję drogę, a tą całą transformację musi zrobić ta osoba sama dla siebie. Ja tylko pokazuję, jak to zrobić, krok po kroku przeprowadzam przez ten proces transformacji, ale samą tą zmianę dokonuje człowiek i to jest taka indywidualna, więc czasami naprawdę są osoby turbo zmotywowane, które po prostu chcą to zrobić i robią piękną pracę. I w ciągu pół roku są w stanie całkowicie przemodelować swoje życie, przede wszystkim czuć się inaczej z samym sobą, uwolnić lęk, wiesz, po prostu żyć w takim większym zaufaniu i w takim połączeniu z sobą.
Mhm.
A są osoby, które rzeczywiście potrzebują więcej czasu i to jest bardzo indywidualne. Ale na pewno ta siła i moc determinacji jest kluczowa.
Czy ludzie, którzy do ciebie przychodzą i chcą to swoje wewnętrzne szczęście znaleźć, oni są zazwyczaj jakoś poturbowani życiowo, czy to są ludzie na przykład z dużych korporacji, którzy ciągle biegną i gdzieś się zgubili, czy to są ludzie z jakimiś traumami faktycznie, z jakimiś lękami?
Mhm.
Jak to wygląda?
No bardzo różnie. Czasami to są osoby w takim momencie właśnie totalnej transformacji, czy jakiegoś takiego momentu zatrzymania, tak jak mówiłam, że to jest jakaś choroba,
Mhm.
Kobiety właśnie <laughs> najczęściej wtedy zwalniają, kiedy ciało już im mówi, wiesz, po prostu hello, musisz się zatrzymać.
No.
Więc to są na pewno takie osoby. To są też kobiety w jakimś momencie też trudnej relacji, które widzą, że nagle ta relacja, ta bliskość się utraciła, że one są tak naprawdę dla wszystkich, ale w ogóle nie dla siebie.
Mhm. Nie dla siebie.
Nie? I to jest ten moment, kiedy dochodzisz do ściany, kiedy też czujesz, że już masz dość tych masek, tej sztuczności, udawania przed wszystkimi na zewnątrz, że jesteś szczęśliwa, że dajesz radę. My potrafimy, ale wiesz, jakim kosztem, nie? I po co?
Wiesz, mam wrażenie, że żyjemy w takich trudnych czasach. No nie chcę powiedzieć, że jest źle, bo nie jest źle, bo mamy dużo ułatwień w życiu i tak dalej, ale w takim świecie jesteśmy osadzeni trochę oszukanym, bo wszyscy w social mediach pokazują swoje historie, które są piękne, bajkowe i wszyscy są piękni, szczupli, wiesz, mają piękne samochody, domy, pieniądze i tak dalej.
Mhm.
Po czym po miesiącu czy dwóch popełniają samobójstwo i to jest przerażające.
Mhm, mhm.
Wykreowaliśmy jakiś taki świat zbyt idealny taki i niestety ci bardziej podatni, mówię też o młodych ludziach, kobietach, nie?
Tak.
One w to wierzą, wiesz, i bardzo chcą być tak jak ich idolki, idole gdzieś tam z tego Instagrama i tak dalej. To jest trochę przerażające, w sensie, że ci ludzie po prostu się gubią w tym swoim myśleniu, życiu. No i myślę, że do nich te twoje szkolenia też by trafiły fajnie i może tutaj warto byłoby upatrywać jakiegoś szczęścia takiego wewnętrznego, które potem daje przecież szczęście zewnętrzne i tak dalej.
Mhm. Tak, tak.
To się wszystko zaczyna pięknie układać. Czy takim ludziom możemy pomóc, powiedz mi, moja droga?
Wiesz co, no na pewno i ja staram się to robić. Tak jak mówiłaś o Instagramie, ja też jestem na Instagramie, co jest w ogóle ciekawe, bo mnie wcześniej tam w ogóle nie było.
<laughs>
Jako architekt wnętrz nie potrzebowałam i nie byłam nigdy w social mediach, a teraz jestem i staram się właśnie dzielić taką ideą, żeby pozwalać sobie na swoją własną prawdę. I my sobie robimy takie rytualne spotkania, właśnie nawet takie było ostatnio w poniedziałek, związane z pełnią księżyca. To jest taki moment, który zazwyczaj wszyscy odbieramy, że to jest taki moment, że nie możemy spać, jesteśmy nerwowi, wiesz, głowa nas boli, no tam jest 1000 zewnętrznych objaw.
Tak. Głowa nas boli na przykład.
Ludzie są, wiesz, niefajnie na drodze, klakson cały czas i tak dalej. Rzeczywiście jest taki moment, kiedy jest więcej tej energii, bo jest dużo tego światła od księżyca i może nam wywalać, czyli pełnia podświetla wszystko, co niefajne. To jest trochę tak, że jest nam trudniej tego dnia, ale to jest ten cudowny moment i dzień, żeby właśnie nazwać i uwolnić to, z czym jesteś.
Okej.
Wszystko to, co ciebie kurczy, to, co ci zabiera energię, co cię frustruje i ja do tego zachęcam na Instagramie, więc właśnie tam jest dużo osób fajnych na tych spotkaniach takich, gdzie my po prostu nazywamy, co chcemy, każdy indywidualnie, każdy dla siebie, ale właśnie, żeby otworzyć na tą prawdę. Z czym jestem, co mi na ten moment mojego życia nie pasuje, ja to zmieniam, żeby w ogóle się zastanowić, co mi zabiera energię, nie? Które relacje, jakie zachowania, to są różne rzeczy.
No właśnie.
Czasami to ludzie nas hamują, nie? I blokują.
Wiesz, trochę tak, ale my zawsze tak naprawdę to na końcu ty masz wpływ, nie? Co ty zrobisz z tym człowiekiem i w projekcie Szczęście też ja zawsze uczę takiego równania, które uważam, że powinni w szkole uczyć dzieciaki.
Mhm. Tak.
Z plus R równa się W, czyli zdarzenie plus reakcja równa się wynik. Czyli nie to, co się nam wydarzyło, ale to, w jaki sposób my zareagujemy na to, no daje ten efekt końcowy, jak ty z tym będziesz się czuła, nie?
Pięknie.
Więc my uczymy się tej sprawczości, tego, żeby tak naprawdę cały świat, no świat jest jakimś tam chaosem, nie?
Mhm.
Ale to ten spokój może być w nas mimo wszystko, nie?
I mimo tego wszystkiego, co się dzieje wokół, możemy go odnaleźć. Mimo tej jakiejś trudnej pracy ciężkiej, mimo trudnej sytuacji w domu, czy toksycznych ludzi, którzy nas otaczają, jesteśmy w stanie to wszystko osiągnąć.
Tak. Tak, dokładnie tak i wręcz potem wpłynąć, bo cały projekt Szczęście, czy pełnia, ten cały program rozwojowy polega na tym, że najpierw w 6 krokach skupiasz się na swoim indywidualnym życiu, na 6 najważniejszych obszarach swojego życia, a dopiero w ostatnim kroku skupiasz się na relacjach. Czyli mając już tą wiedzę, mądrość, jak zadbać o siebie, idea tego projektu jest taka, żeby potem podzielić się tym z najbliższymi, czyli inspirować właśnie swoje dzieciaki.
Mhm.
My też mamy, wiesz, dwójkę nastolatków. To jest wyzwanie być nastolatkiem w tych czasach, ale też wyzwanie jest być rodzicem takiego nastolatka, więc jak mądrze, wiesz, jak mądrze <laughs> zachować tą równowagę, nie?
Wyzwanie. <laughs> Mhm. Wiesz, tak sobie myślę, że dużo jest takich programów w tej chwili w internecie, nie tylko rozwojowych, takich, jest dużo coachów, oni wyrastają jak grzyby po deszczu w tych internetach.
Mhm.
Czasami niektórzy nie powinni tam w ogóle być, nie? Zważając na ich przeszłość i w ogóle to, co robili do tej pory. Twój projekt Szczęście jest inny. Na czym ta inność polega?
Wiesz co, znaczy on, nie wiem, czy jest...
Znaczy on na pewno jest autentyczny, bo ty go przeszłaś sama osobiście i ty wiesz, jak to działa.
No wiem, że działa, <laughs> wiem, bo zadziałał na mnie i ja zawsze mówię kobietom, bo głównie pracuję z kobietami, chociaż też czasami zdarzają się mężczyźni, że wierzę w ciebie, bo uwierzyłam w siebie.
<laughs>
Czyli ja wiem, że to jest możliwe.
Mhm.
To się samo nie zadzieje, ale tą transformację przede wszystkim naszym własnym umysłem możemy dokonać po prostu, jeśli jesteśmy zmotywowane i chcemy mieć spokojny, wspierający umysł, to jesteśmy w stanie to zrobić, bo to jest jeden z najważniejszych w sumie elementów naszego szczęścia, właśnie spokojny umysł.
Mhm.
Nie wiem, czym się różnimy tak naprawdę, wiesz, od coachów. Jest wielu wspaniałych coachów, bo ja też znam osoby, które robią niesamowite transformacje, natomiast to, co my tu robimy, to jest o tyle fajne, że my zajmujemy się holistycznie całym naszym życiem, czyli 7 najważniejszymi obszarami naszego życia.
Tak, tak, oczywiście.
To jest indywidualna moc, To jest pierwszy krok, czyli skupiamy się na tym, żeby wziąć odpowiedzialność za swoje własne szczęście i przestać liczyć na to, że ktoś lub coś mnie uszczęśliwi, nie?
Mhm. No tak.
I to jest jakby krok pierwszy. My nie zawsze chcemy wziąć tę odpowiedzialność, to jest jakby tutaj, <laughs> ale tu się naprawdę rodzi niesamowita moc i potem tak naprawdę uspokajamy umysł, skupiamy się na naszym sercu, czyli dotykamy jakichś tematów właśnie, jak mówiłaś, jakichś traumach, czy tematu przebaczenia, puszczenia jakiegoś żalu, trudnych emocji.
No nie.
Skupiamy się na naszym ciele w kolejnym kroku, potem naszej duszy, bo wierzę, że też jest takim ważnym aspektem, żeby mieć jakieś takie połączenie ze swoją duszą.
Mhm.
Dopiero potem są relacje i tak naprawdę wcześniej jeszcze praca zawodowa. Czyli cel naszego życia, po co tu jesteśmy, jak możemy inspirować inne osoby, robiąc to, co robimy na co dzień, żeby nasza praca dawała nam jakieś po prostu spełnienie i jakiś większy sens.
Mhm. Czasami trzeba ją zmienić.
Czasami trzeba ją zmienić, czasami trzeba przetransformować.
Bo myślę, że dlaczego więcej przychodzi kobiet pracować nad sobą? Panowie się jednak boją przyznać do swoich jakiegoś tam wewnętrznych kłopotów?
Wiesz co,
Panowie?
panowie, <laughs> to na pewno jest, kobietom jest łatwiej na pewno się przyznać, bo mamy taką łatwość w ogóle mówienia o tym, co czujemy i jak się kobiety spotykają, to wiesz, w pewnym momencie, jak jest otwartość, to zaczynamy być bardzo szczere ze sobą. Ja to też widzę na takich kręgach medytacyjnych.
Mhm.
Natomiast mężczyźni mają równie, uważam, taką samą potrzebę wsparcia, dzielenia się, inspirowania, tylko gdzieś czuję, że jest taka trochę obawa przed oceną, co drugi mężczyzna może powiedzieć, jak ty byś powiedział, jak jest naprawdę.
Aha. Mhm. Mhm.
Ale fajne jest to, bo że na przykład mój mąż szedł też na taką drogę rozwojową i teraz na przykład spotyka się cyklicznie z innymi mężczyznami i oni sobie gadają o swoim życiu, o swoich, wiesz, robią sobie warsztaty, wyjazdy, czasami to są wyjazdy bardziej sportowe, a czasami są bardziej rozwojowe.
Mhm.
I naprawdę ja widzę, jak oni wzrastają, jak oni się motywują, jak oni się w ogóle fajnie z sobą czują.
Tak sobie myślę, że chyba sztuką jest znaleźć taką grupę swoją ludzi, którzy, wiesz, gdzieś tam podobnie myślą, podobnie działają i utknęli w podobnym momencie, bo jest dużo takich stowarzyszeń w Poznaniu i klubów kobiet.
Mhm.
Jest ich naprawdę sporo. I te kobiety tam chodzą, się motywują i tak dalej i to jest super, ale brakuje chyba takich miejsc też dla mężczyzn typowo. Kiedyś były takie spotkania, dzisiaj jest ich bardzo mało. Nie wiem właściwie dlaczego tak się stało i dlaczego tych spotkań nie ma. Może to jest pomysł dla Szymona, żeby je po prostu zorganizować, wiesz. Jeszcze w pięknej waszej galerii i tak dalej, w otoczeniu pięknych kobiet, to też może zrobiłoby swoje.
Przekażę, przekażę.
Prawda? Tak sobie głośno myślę, nie? Że być może takiej przestrzeni potrzeba, żeby po prostu pójść i czasami powiedzieć wprost. Jeszcze jedna rzecz, właśnie dzisiaj rozmawiałam z takim moim kolegą i On też prowadzi podcasty i mówi, wiesz co, Asia, jakiś taki jest problem z ludźmi, że nikt nie chce się przyznać do swoich porażek, nikt nie chce rozmawiać o swoich błędach, nikt nie chce rozmawiać o lękach.
Mhm.
Wszyscy przychodzą i opowiadają o swoich sukcesach, jacy są szczęśliwi, w ogóle jak jest super, jakie mają wspaniałe życie i tak dalej.
Mhm.
A większość z tych ludzi gdzieś tam się potknęło po drodze i bo wiadomo, że jak dochodzisz do jakiegoś sukcesu, nazwijmy to w cudzysłowie, to gdzieś za tym stoi jakaś trudna historia najczęściej.
Każdy się potyka. Mhm.
I człowiek wiele razy upada, żeby się podnieść i iść do przodu. I to myślę, że każdy ma gdzieś w swoim życiorysie taki moment. I ludzie się boją i wstydzą o tym mówić. Dlaczego? To znaczy, że oni być może tej wewnętrznej siły i tego szczęścia w sobie nie odnaleźli. I tutaj jest taka obawa, że ktoś ich oceni właśnie negatywnie.
Wiesz co, no kreujemy obraz pewien, to jest właśnie, nie, swojego życia i myślę, że to jest o tym trochę, ale to jest bardzo cenne, kiedy ktokolwiek właśnie dzieli się tą swoją historią i ja dzielę się swoją historią na tych spotkaniach <clears throat> grupowych, bo tam też jest właśnie grupa kobiet, no to to najbardziej buduje, kiedy właśnie ja czy inna kobieta opowie swoją historię, nie?
<laughs> Pięknego życia. Mhm.
Że możesz poczuć, że ona też tak ma. Każdy z nas upada. To upadek jest wpisany w życie i ta sinusoida życia jest, myślę, nieodłącznym elementem naszego życia, więc i to, co mówisz o lęku, ja też byłam w takiej ilości lęku, to naprawdę lęk mi towarzyszył tak naprawdę od małego dziecka przez całe liceum.
No właśnie.
I ja na przykład w ogóle nie wiedziałam, dlaczego ja się tak boję, nie? Się bałam konfrontacji, ja bym w życiu nie przyszła na taki podcast, ja bym w ogóle nie wystąpiła na żadnym warsztacie wtedy. Ale dopiero w momencie, kiedy zdałam sobie sprawę, że na przykład ja przejęłam mój lęk od mojej mamy, nieświadomie, po prostu ona była w lęku o mnie przez całe moje życie, od momentu tak naprawdę, kiedy zaszła w ciążę.
Mhm.
I wiesz, kiedy ja zdałam sobie z tego sprawę i zaczęłam z tym pracować, uwolniłam ten lęk, nazwałam go, to wtedy tak naprawdę nasza córka przestała się bać. To są niesamowite połączenia, jak my jesteśmy połączone, wszyscy tak naprawdę.
Niesamowite. Mhm.
Więc to jest fajne, żeby o tym mówić, bo to naprawdę może kogoś uzdrowić, nie? Komuś pomóc.
Wiesz, bo mi się wydaje, że to też wynika trochę z tego, że nas wychowywano w takim kanonie, a nie mów tego, nie? Tego nie, bądź miły, wiesz.
Piękny mamy tu dywan.
Tak, no, tak.
Zamiatanie pod dywan, to wiesz, no tak się po prostu kiedyś żyło. A już nie ma tego. To już jest o tym, żeby mówić, z czym jesteśmy. I w ogóle największy lęk, czy największy strach jest zawsze za takimi, ja mówię, zamkniętymi drzwiami. Bo do momentu, kiedy tego nie nazwiesz, to to po prostu urasta do rangi po prostu niewyobrażalnego problemu.
Mhm. Tak.
A kiedy pozwolisz sobie powiedzieć, jest tak i tak, to jakby on traci moc. I ty już zyskujesz energię do tego, żeby działać, żeby coś z tym zrobić. Żeby o siebie zadbać, pójść do psychologa, pójść na warsztat, pójść, zrobić medytację. Cokolwiek zrobisz, będzie dobrze.
Zobacz, jaki ten dobrostan taki jest ważny, nie? W życiu i jak to nas pcha też do przodu dalej, nie?
O Jezu, to jest...
Że możemy iść dalej przed siebie i wiesz, spełniać swoje marzenia, nie? To jest w ogóle bezcenne. To, co powiedziałaś o tym psychologu, to też jest bardzo ważne. Mam taką koleżankę, która ostatnio no, ma dużo nieprzepracowanych, że tak powiem, historii ze swojego życia i poszła do psychologa.
Mhm.
Namówiłam ją w końcu.
Super.
I mówi, Boże, dlaczego ja tak późno zrobiłam? Wiesz.
Ja też byłam kiedyś u psychologa, polecam.
Ale ja też byłam, wiesz, to człowiek pracuje nad sobą całe życie i teraz, ale są takie momenty w życiu, że nie ma szczęścia w ogóle, ani w sercu, ani w duszy, ani nigdzie i trzeba iść po pomoc.
Mhm. Mhm.
Po prostu poprosić o pomoc, nie?
Tak.
I myślę, że z tym mamy jeszcze wciąż duży problem.
No, ja uczę się też i uczę tego, żeby prosić o pomoc i wiesz, i specjalistów, ale może tu zrobię <laughs> coś takiego nawet szalonego, ale ja sobie wierzę, że wiesz, tam jest jakaś energia, jakiś stwórca, obojętnie jak to nazwiesz, w cokolwiek wierzysz, czy tam jest jakieś źródło, wszechświat. I ja zawsze mówię, proszę, proszę się tym zająć. Czyli ja sobie, że tak powiem, gadam z tą górą i może to się wydać banalne, ale to działa. Po prostu ja i moje dziewczyny nawet na ostatnim spotkaniu opowiedziały chyba 4 tak niewyobrażalne historie, piękne historie z happy endem, kiedy one po prostu pozwoliły sobie powiedzieć, proszę się tym zająć, proszę o wsparcie, to nie jest na przykład tylko mój temat, dlaczego ja mam się z tym, wiesz.
Hmm?
I tam się zadziały jakieś takie totalne zmiany i dla tych osób, i dla jej rodziny, wiesz, więc prośmy o pomoc, bo nie musimy wszystkiego sami robić.
No nie. I też wierzmy w tę pomoc, to jest chyba ważne.
Tak, tak, tak. I to naprawdę się, ja wierzę tu, że jesteśmy wspierani, to na pewno. Wszechświat nas wspiera.
Jakbyś tak miała policzyć, no może to będzie trudne, ale mniej więcej określić, ilu osobom już pomogłaś znaleźć swoje szczęście.
Ojej, to trudne, rzeczywiście.
No, <laughs> tak myślałam, że to będzie trudne.
Ale wiesz, myślę, że to jest jakieś kilkadziesiąt osób. To nie są, myślę, że wiesz, może to jest większa ilość, może mniejsza, nie wiem, nigdy tego nie liczyłam, ale z wieloma osobami już pracowałam indywidualnie, ale też to są czasami warsztaty grupowe. Czasami, wiesz, usłyszysz jeden wykład, jedno słowo, które zmienia twoje życie, nie?
Mhm. Tak.
I to czasami jest o tym, żeby w ogóle słuchać, czytać.
Widzieć, nie? W ogóle wyostrzyć zmysły na różne rzeczy.
Mhm.
Ja myślę, że może być wiele osób, które po prostu cię spotkały i zmieniły swoje życie. Bez warsztatu. Jest coś takiego.
<laughs> Może tak być, bo wiesz, każdy z nas ma energię jakąś tam i czasami jest tak, że po prostu jak tylko wyślesz tą miłość po prostu albo fajnie spojrzysz na kogoś, to w ogóle zmieniamy drugą osobę, więc też zawsze mówię w tym sklepie, wiesz, w tej kolejce, uśmiechnijmy się do tej biednej pani, która tam siedzi i kasuje, bo może miała trudny dzień, nie?
No. No tak. A trochę życzliwości jeszcze nikomu nie zaszkodziło, prawda?
Dokładnie, dokładnie.
Jak tak obserwujesz Poznań i poznaniaków, to myślisz, że poznaniacy są szczęśliwi?
Wiesz co, wierzę, że jesteśmy coraz szczęśliwsi, <laughs> że z każdym dniem staramy się dbać o to, o nasze miasto, jesteśmy z niego dumni i wiesz, jest tyle fajnych inicjatyw. Widzę, że ludzie naprawdę coraz bardziej zdają sobie sprawę z tego, że nie tylko kasa się liczy i tak naprawdę na końcu to właśnie to poczucie, co masz w sobie, jak się budzisz rano, jak się kładziesz spać, że to jest ważne.
No.
Nie? I jaka jest ta relacja z drugą osobą.
No dobrze, nie pozostaje mi nic innego na koniec, tylko powiedzieć Państwu, życzę Wam dużo szczęścia.
Tak, wewnętrznego.
Tak jest. Ana Brodziak była moim i Waszym gościem. Dziękuję Ci bardzo.
Dziękuję.
To było piękne spotkanie, proszę Państwa. Muszę takie chyba częściej organizować i przekazywać Państwu. Mam nadzieję, że ta energia dotarła i ona pójdzie sobie swoimi kanałami i też doświadczycie tego tutaj, co się wydarzyło. Ja bardzo dziękuję za dziś i oczywiście widzimy się wkrótce.
Dziękuję.
POZcast. Porozmawiajmy o Poznaniu.